Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, theromanek100 i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Life is Strange Before the Storm. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku rozpoczęliśmy sobie trzeci epizod, poznaliśmy trochę dokładniejszą historię biologicznej matki Rachel, czyli Sery, która ostatnio się tutaj pojawiła. No i zakładam, że naszym głównym celem w tym epizodzie będzie doprowadzenie do spotkania właśnie Rachel i Sery. Jej rodzice Rachel się na to nie chcą zgodzić. Dlatego będziemy to robić trochę po naszemu i niestety z użyciem Franka. Ona, Frank, dragi, złe rzeczy, także ja się będę robił co tylko w mojej mocy, żeby to rozegrać dobrze, nie doprowadzić właśnie do jakichś dragów, dobrze odczytać sytuację i przekonać Rachel do moich racji, jeżeli gra mi taką opcję da. Także zobaczymy, skończyliśmy ostatnio na pocieszaniu Rachel i na Fade to Black, także jestem ciekaw, gdzie nas gra w tym momencie wrzuci. Chyba do jakiegoś snu. O, okej, czyli zaśnęliśmy tam z Rachel i znowu pewnie naszego ojca spotkamy w tym śnie. I już się robią te sny coraz dziwniejsze. No to ciekawe, Wiktoria tam jest. Bardzo, bardzo ciekawe.
I think we're stuck. Hey, maybe you should let me drive. You always do it wrong.
That was one time. When are you going to let it go? Remember when we used to work on cars together? Those are some of my favorite memories.
Don't you mean my memories? I don't think you remember after you're dead.
Touché. All right, you win. Why don't you go take a look?
You sure?
Czyżbyśmy my dostali wizję, jak naprawić ten samochód?
Ugh.
What's wrong? Don't you see anything?
Like what? There's nothing here.
Really? That's odd. Well, I know it's not the spark plug. I just got that replaced.
What?
I said it's not the spark plug!
No to już wiemy, co mamy wymienić w tamtym samochodzie.
Dad, stop. None of this is real. You're not real. Rachel's family isn't real. This whole thing, it's all just theater.
Well, you know what William Shakespeare said.
Something about the whole world being a stage, so might as well act the fuck out of it.
Nailed it.
But I don't want to be an actor. I just want to be myself. Give me a break.
Well, maybe there's a reason we pretend. Maybe the lies we tell each other are less horrible than the truths we keep hidden.
<laughs> Wow. That's pretty dark, Dad.
Where do you think you get it from? There's my cue.
Dad?
Relax, sweetie. It's all pretend, right?
Right.
Just a bit of stage magic. Floodlights, sound effects. Chloe, look at me. Look at me, sweetheart. It's going to be okay.
To jest bardzo ciekawy motyw. Wiadomo, Life is Strange jest takim uniwersum trochę fantastycznym. Generalnie, ale właśnie jestem ciekaw, czy jakby to sugeruje, że Chloe też jakieś tam moce miała, tylko ona jakby wizję w postaci snów? Nie wiem. Czy my wracamy do naszego pokoju oknem? Czy mi się tylko wydaje? Widzę, że ona ma już to rozkminione.
Okay. I saw Sarah leaving Frank's RV. He might know how to find her. He might also be totally pissed about Damon's money. I've got to get this exactly right. I can do this.
Może oddaj mu kasę na przykład?
Price.
Oh, Frank. Eager much?
Where's the money?
Jeez, would you relax? I have it with me, okay?
I'm coming to get it right now.
I have a favor to ask you.
You can't be fucking serious.
I need to find that woman from yesterday. Sarah. Frank?
What the hell for?
Something important. Can you help? I'm trying to help a friend. It would mean a whole lot to her.
The girl with you at the mill?
Yeah.
I'll meet in the junkyard in 2 hours. And bring the fucking money.
<sighs> Sweet. Thanks, man. You're a real... That went well, I guess.
Mam tylko nadzieję, że actually mam tą kasę.
What am I getting myself into? Okay, I've got 2 hours to kill. A shower would be fucking amazing.
Dobra, za chwilę. Wpierw przeczytajmy sobie wiadomość od Rachel. Generalnie. Okej, dobra. Zobaczmy. Ona tu oczywiście wszystko napisała. Okej. Dobra. Dziękuję nam za bycie z nią wczoraj. Okej. <laughs> Jestem dobrze całuję. To też, dokładnie. I właśnie to spotkanie z Frankiem generalnie. Okej. Jesteś niesamowita, Chloe. Dokładnie. Okej. Dobra.
I wonder if that's the universe where Dad's alive and Rachel has 3 happy parents. So much has changed. I wonder if you'd even recognize me now.
Ciekawe, czy coś w kompie nowego.
Figures.
O, okej, dobra, widzę, że ona tutaj jakiś research robiła.
What?
O. Okej, ale nie mogę zobaczyć tego komentarza. Szkoda.
Nice to see my work is appreciated.
No dobra, i tu jeszcze.
Further layer of nuance. <laughs> Nathan almost pissed himself.
<laughs> No to zdecydowanie, ale ty za to byłaś zajebista.
Thou art an idiot. <laughs> Hang in there, Skip.
No dobra. Jestem ciekaw, czy mogę teraz... Nie, teraz tego plakatu zmienić nie mogę. Być może coś innego mogę. Namalować, naszkicować. Możemy znowu jakiś kwiatek uratować.
Better than nothing.
No nie wiem. Jakieś zaburzenie pH, coś? Nie wiem, czy to takie zdrowe dla kwiatka. Coś czuję, że teraz mu będzie chyba gorzej, ale... No cóż.
If Rachel and I were still leaving today, there's literally nothing in there that's worth taking.
Dobra, chyba nic tu więcej nie ma. Coś czuję, że jak wyjdziemy z pokoju, to czeka nas jakaś rozmowa.
Dad's favorite jacket. Definitely taking that if Rachel and I ever leave.
Dobra, wybaczcie za to cięcie. Wywaliło mi gdzieś OBS-a. Nic nie przegapiliście, tamten trochę dialog wam się urwał, także już wracamy.
Music? Huh.
I co ciekawe, Wiktoria do nas napisała, what the fuck. Okej. Zobacz. No nie, nie skipuj mi tak, kurde mać. Okej. Dobra, bo ona tutaj oczywiście ma nam za złe za to, że ona te dragi wypiła, które chciała dla Rachel dać. Generalnie. No dobra. Zobaczmy. Rachel Amber is a fucking evil bitch. Nie. Zdecydowanie nie. Generalnie. Okej. Okej, ona ma jakieś... Wiktoria ma jakieś zdecydowanie ze sobą problemy. Generalnie. Okej. Mamy iść się wykąpać. Generalnie wątpię, że tutaj coś innego mamy. To są drzwi do naszego pokoju, nie? Tutaj mamy sypialnię Joyce. Coś się zmieniło? Jestem ciekaw.
'Cause nothing screams compensating for something like a bright yellow sports car. Sports cars are really good for
Hitting on chicks! Zdecydowanie. Dobrze tu wszedłem, przynajmniej to graffiti sobie ogarnę.
hitting on chicks.
Okej, mamy to. Super.
I remember this. Mom loved it. Wait, is today Mother's Day? Shit.
O, serio? O kurwa.
<sighs> Can I just give that to Mom again for Mother's Day?
Ciężko będzie. Czekajcie, muszę odebrać telefon, także jeszcze jedno cięcie. No i dobra, jestem z powrotem, także lecimy. Zobaczmy, coś jeszcze tu mamy. Nie wiem.
No way. Mom actually sold her ring? For $300.
No niestety. Okej, to już patrzyliśmy w pierwszym epizodzie i się gdzieś światło ostro wiksi. Nie wiem czemu. Generalnie. Coś jeszcze tu mamy? Książka.
I wonder who gave this to Mom.
O, ciekawe. Dobra, już nie będę tutaj takim eksplorował, bo to trochę jednak naruszanie przestrzeni osobistej. Także chodźmy się wykąpać w takim razie.
Is that David's towel? Where the hell is mine? Okay, my towel's probably in here somewhere. I should just calmly look for it. I truly hate seeing so much of David's shit around here. Score.
Wow, za pierwszym razem trafiłem, nie wierzę.
Can't believe Max and I were so into this shit when we were kids. Wait a minute. Captain Bluebeard's hair dye. Max was going to make me a pirate, but we never got around to it.
O kurde, dobra, Chloe sobie pomaluje włosy na niebiesko w końcu. No tak, bo przecież jak pamiętacie, jeżeli graliście w jedynkę, to ona miała niebieskie włosy. Za dużo spoileruję, biorąc pod uwagę, że niedługo będę nagrywać jedynkę, co nie?
Ready for the best shower of my life. Hot water, don't let me down.
Don't go back to where you held armor against your skin. Don't sink, just swim towards the storm, and once again you'll be reborn, reborn.
Okej, na razie tylko <laughs> tutaj z przodu, ale nadal wygląda zajebiście.
I need new clothes.
Czyżbyśmy tym razem nie dostali wyboru, tylko będziemy mieli z góry narzucone?
What do I feel like wearing on this crazy ass day?
Okej, mamy bonusowe outfity, mamy smoka, tu jeszcze jakieś bonusowe outfity. Czaszkę. Zobaczmy tutaj. Aha, Illuminati to jest to, co miałem wcześniej, nie? Te wszystkie rzeczy z edycji Deluxe. Nie wiem, to zmienimy ubranie.
All right, one last thing.
Nie! Fuck! Nie to chciałem. Shit! Dobra, wczytam checkpoint, jak coś to wam wytnę rzeczy niepotrzebne. Dobra, generalnie to, czyli bonusowych outfitów raczej nie biorę. Tutaj Bird's Call. Czy ja to patrzyłem? Nie wiem, zobaczmy sobie, jak to wygląda. Tylko teraz, żebym nacisnął dobry przycisk. Okej, bardzo podobne do naszego poprzedniego wdzianka, także nie wiem. Zmieńmy jeszcze, bo chcę zobaczyć to białe, co mamy po lewo. Generalnie. To jest bardzo spoko, bo raczej się będę trzymał takiego białego theme'u, ale być może to będzie po prostu ładniejsze. Generalnie zobaczymy. O! Okej. Bardzo w stylu Rachel. I bardzo mi się to podoba. Bierzemy.
All right, one last thing. I need to get Dad's tools so I can fix that truck.
Ten naszyjnik wygląda zajebiście.
Dad's toolbox should be in the garage downstairs.
Dobra, mógłbym jeszcze... Aha, czy ja tu mogę i tak czy siak ciuchy zmienić? Aha. No dobra.
Inaccurate as of yesterday. Someone should update this photo.
No niestety. Dobra, w ogóle to jest takie trochę powalone, bo tu generalnie to minęło... Minęły 3 dni, to jest trzeci dzień <laughs> generalnie. W czasie gry.
No dobra, to naszym zadaniem pewnie będzie teraz zejście na dół. Także chodźmy.
Here goes. What are the chances I can avoid Mom or David?
Prawie żadne. Generalnie. Na pewno spotkamy. Zapewne obydwoje.
<laughs>
<laughs> I'm flipping them over.
Not yet. I told you 3 minutes each side.
They're gonna burn.
Oh, you're the expert now.
I can't stand it.
I'm telling you, it'll make a mess.
<laughs>
You know, you don't have to make me breakfast. I'd settle for flowers.
You cook all the time. I want you to have a break at home.
<laughs> You are one class act, David Madsen.
<laughs> Mom actually looks pretty happy right now.
Good for her. Generalnie. No dobra, widzę, możemy się popatrzeć, jak sobie tańcują. Czy mnie to jara? No nie do końca. Okej, o, trochę kwiatkom się umarło. Trochę smutno. No dobra, skipnijmy to. Idziemy na konfrontację.
Hey, who's there?
Hey. <laughs>
Chloe, your hair. When did you... Was this for the play? I heard you performed last night.
Nope. I mean, I did, but this is something different.
And that shirt. Oh, I haven't seen it in ages.
I was out of clean clothes.
Oh, I'm sorry. I didn't think you'd be coming home. <sighs> None of that matters now. Oh, I am so glad to see you.
Good to see you, Chloe. Coming home was a smart decision.
Happy Mother's Day, Mom.
Thank you, sweetheart.
I didn't get you anything.
Having you back home is present enough.
I'm just here to pick up something. Then I have to go.
Are you coming home tonight?
Mom, I don't know.
I wish you would tell me what you're up to.
I'm just hanging out with Rachel.
Oh, how is Rachel? I was telling David about the play and you being in it.
I really gotta go.
Listen, wait. Before you go, David has something to say to you. It won't take but a minute.
Mom.
Chloe,
I don't have time for this.
Now, hold on a minute. Please. I owe you an apology.
Let's hear it.
Chloe, I should not have asked you to empty your pockets yesterday. I was, out of line, and I'm sorry.
Okay. Apology accepted.
Really?
Yeah. Good job. And good job, Mom, for twisting his arm or whatever.
Chloe.
What? It's great. He listens to you. Can we be done now?
Wait 1 second. Don't go, Chloe. I've been meaning to show you something. Maybe now's a good time. This is my friend Phil Becker. We served in the same unit. 2 tours. Becker was killed near the end of our deployment. Roadside IED. We used to joke about all the trouble we were going to get into once we got back home. But he died. He died, and I didn't. And I think about that fact every damn day. The point is, I've had my share of grief. I know what you're going through.
So I guess what I'm saying is, I'm here to do whatever I can to help you get over the loss of your dad.
Please, I'm begging you. Give David a chance, won't you?
Here. Why don't you keep this photo for a little while? Think about what I've said.
Oczywiście, że to weźmiemy. Ja w ogóle jestem bardzo glad, że on się tak przed nami otworzył trochę. No jest to up to a good start i jest szansa na jakąś zmianę.
David looks so young. And this Phil guy, they look close. Thank you, David.
Oh, Chloe.
Mom.
I'm just so proud of you both.
Mom, I really need to go.
Be careful out there, Chloe.
I love you, sweetheart.
All right, all right.
No dobra, to w takim razie po te narzędzia.
What the hell?
Widzę, że David nawiózł swoich rzeczy. Sporo.
Just gotta grab Dad's toolbox and then get out of here quick. Holy crap. This might actually be helpful for fixing up the truck.
No i zapewne widzimy się teraz już na naszym złomowisku i będziemy próbować naprawić ten samochód. A także spotkamy się z Frankiem. I wiecie co? Zrobimy to sobie na początku kolejnego odcinka. Niestety nie wiem, ile ten odcinek trwa, bo kurde wywaliło mi OBS-a dwa razy. Ja tam wam jakoś tak magicznie zrobiłem, żeby nie było tego drugiego razu widać, ale mówię, nie wiem, ile ten odcinek trwa. W każdym razie myślę, że z pół godziny mamy, tak więc na tym sobie zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że on wam się podobał. Ja gram chyba do końca już ten epizod. Nie będę się tutaj teasować, zostawiać tego sobie na więcej razy, tylko dzisiaj już skończę tą grę. Tak więc cóż, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. No i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. No i do kolejnych filmów. Na razie. No i cześć.